Funkcjonariusze służby celno-skarbowej pukają do drzwi kontenera, w którym znajduje się salon gier. Funkcjonariusze otwierają drzwi siłą. W lokalu znajduje się mężczyzna. Podczas przeszukania funkcjonariusz znajduje gotówkę i białą substancję. W działaniach kontrolnych bierze udział pies wyszkolony do wykrywania banknotów. Funkcjonariusz wyjmuje banknoty ze schowka w ścianie. Funkcjonariusze uruchamiają grę na automacie. Funkcjonariusz otwiera szlifierką automat, w którym znajdują się banknoty. Funkcjonariusze pakują automaty do gier do samochodu dostawczego.